Chiński Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty drugi, jak wpłynie na Twój import? Mowa tu oczywiście o chińskim Nowym Roku, który nie zaczyna się pierwszego stycznia, a w tym roku wypada to pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Będzie to, jak może wiecie albo nie, rok tygrysa, rok wodnego tygrysa, ale to nie jest aż tak ważne. Ważne jest to, że wpłynie to na Twój import. Pamiętaj, że zawsze przed chińskim Nowym Rokiem ceny transportu idą w górę, a także wielu Chińczyków, którzy pracują w fabrykach, na przykład w Shenzhenie, pod Shenzhenem, wokół Szanghaju, będą na czas chińskiego Nowego Roku na dwa tygodnie jechać do domu, aby spędzić czas z rodziną. Chiński Nowy Rok jest to najważniejszy czas w chińskim kalendarzu i Chińczycy przekładają do tego bardzo dużą rolę. Także pierwsza rzecz, którą zdecydowanie powinieneś czy powinnaś zrobić, to złożyć swoim chińskim partnerom życzenia. Napisać je mailowo lub nagrać krótki film dla Chińczyków, to jest naprawdę bardzo ważne przy budowie relacji. Jak pewnie wiesz, relacja w Chinach jest najważniejsza. Tym bardziej, że do Chin jest teraz ciężko pojechać, to budowa tej relacji przez internet, kiedy jest na to szansa, musi zostać wykorzystana. Także pierwsza rzecz, pamiętaj o życzeniach, ale jeszcze warto pamiętać o tym, że chińskie fabryki w tym czasie po prostu nie działają. Pamiętaj, że zamówienia, które są często złożone już w grudniu, nie będą produkowane w tym roku. Będą one dopiero produkowane często w lutym, pod koniec lutego, kiedy Chińczycy wrócą do pracy. Jak pewnie sobie zdajesz sprawę, Nowy Rok wypada pierwszego lutego i nie trwa teoretycznie tak długo, ale wielu Chińczyków już w połowie stycznia pojedzie do domów, będzie miało wolne. Część osób wróci dopiero dwa tygodnie po chińskim Nowym Roku. Niesamowicie ważne jest, aby porozmawiać z Twoim dostawcą wcześniej, aby dowiedzieć się, jak Wy obchodzicie chiński Nowy Rok, do kiedy są ostatnie zamówienia, kiedy wracacie do pracy. I pamiętaj, że to nie są zawsze pewne terminy. Może czasami coś się obsunąć. I pamiętaj tak samo, że po chińskim Nowym Roku wszyscy ci, którzy przespali, zapomnieli, będą zamawiać dopiero wtedy swój transport i każdemu znowu się będzie spieszyć, znowu będą wyższe ceny transportu i cały chaos organizacyjny. Niesamowicie ważne, żeby chiński Nowy Rok, tak samo jak niektóre inne święta, planować w Twoim łańcuchu dostaw. To nie jest tylko kwestia złożenia życzeń, ale również świadomości, jak cała logistyka po tej stronie chińskiej wygląda. Więcej na temat chińskiego Nowego Roku, przykładowych życzeń i jak wygląda chiński rok tygrysa podlinkowałem w opisie tego filmu. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego na chiński Nowy Rok. Dzięki!